Witam wszystkich, ja nazywam się Hincul i chciałem wam dzisiaj przedstawić mój kolejny nowy film z serii World of Tanks. A w dzisiejszym odcinku coś specjalnego, dawno tego nie było u mnie na kanale, czyli dobra lekcja. I będzie to trzeci odcinek właśnie z tej serii dobrej lekcji. I dzisiaj w tym odcinku chciałem wam pokazać, w sumie może i warto, a może nie warto, ale na pewno coś po prostu zobaczycie, gdzie naprawdę dość często nam się zdarza to w bitwach i myślę, że jeżeli inni tego nie widzieli, na pewno też wyciągną jakąś lekcję z tego. A mianowicie mam na myśli tutaj o Januszach Wota, czyli o prograczach <laughs> tak zwanych oczywiście. I po prostu chcę wam pokazać mniej więcej, jak ludzie po prostu grając w Wota po prostu albo nie myślą, albo po prostu no, nie orientują się kompletnie, co robią. Ale co jest o dziwo, że po prostu ci gracze grają na dość wysokich tierach. Mam na myśli dziewiątki, dziesiątki i taki, dajmy na to, gracz powinien już mniej więcej wiedzieć, o co chodzi. Okej, rozumiem, jeżeli to gra dziecko czy coś, ale to przeważnie dzieciaki raczej giną dość szybko i raczej tutaj w tej akurat lekcji, którą wam pokażę, nie miało miejsca raczej nic takiego, żeby to były dzieciaki, ale po prostu gracze, którzy po prostu no, czasami lepiej wyłączyć grę i odejść od konsoli, porobić sobie coś innego, bo po prostu opadają ręce. Okej, nie będę tego może przeciągał. Najpierw wam przedstawię bohaterów i są to bohaterowie, którzy, powiem wam, że tak, jeden, no zobaczmy sobie mniej więcej tutaj jego statystyki, zobaczymy jego statystyki, zobaczymy mniej więcej, ile bitew rozegrał na tym pojeździe, którym będzie grał, i tak samo drugiego gracza, który po prostu też przedstawię wam mniej więcej szybkie jego statystyki i zobaczymy. Zadałem wam pytanie na Facebooku, zadałem wam pytanie na forum, który z tych graczy powinien wygrać w starciu 1 na 1 między czołgiem S100 i ST1. I cóż, prześledźmy sobie mniej więcej tutaj właśnie na tej stronce, czyli WOT Info, ich Statystyki mniej więcej, zobaczcie, gracz w S100, 33 tysiące bitew. Kolory no nie są jakieś fascynujące, ale zobaczcie, na przykład na S-ce, gdzie tutaj będzie właśnie głównym bohaterem, ma rozegrane aż ponad 700, no w sumie 780 bitew. Myślę, że po takim wyniku bitew, myślę, że gracz powinien ogarniać ten czołg. Jak naprawdę, no naprawdę jak poważny jakiś gracz, tak? Czy dajmy na to gracz doświadczony, tak? Powinien wiedzieć mniej więcej, o co chodzi, czy powinien, no nie wiem, znać ten czołg na wylot, można powiedzieć. Po tylu bitwach 780 bitew to jest naprawdę bardzo dużo. Nawet widzę, MK jest bita. Kolejnym graczem, który właśnie zaraz sobie zobaczymy, jest to Mortilo i ma fakt, to jest pomidor konkretny 2728 bitew. Od tego gracza akurat dużo nie oczekuję. On będzie grał w STI, znaczy w ST1, przepraszam. Aczkolwiek też ma 271 bitew rozegranych na tym pojeździe, także też nie jest mała ilość. I wcześniej patrzyłem, grindując ten pojazd, też ma tam po prostu sporo bitew rozegranych na innych pojazdach, także myślę, że też mniej więcej wie, o co powinno chodzić w tym wszystkim. I rycerzy już przedstawiłem, a teraz przedstawmy ich rumaki. Pierwszy rumak jest to esetka, oczywiście tier 10. Pojazd, wiadomo, bardzo szerzący strach na polach bitewnych, bardzo groźny. Jeżeli zobaczymy setkę, momentalnie cofamy do tyłu, bo to jest naprawdę kolos nie do zabicia. No i cóż ten kolos takiego posiada? Zacznijmy od działa, tak szybko dla przypomnienia, żebyście mniej więcej wiedzieli i znali jasność tego pojazdu. <laughs> Działo, akurat tutaj było użyte działo tak zwane trollowe, czyli 150 mm z penetracją 235 i na pocisku premium mamy 334, gdzie większość graczy, jeżeli grają na setce, grają na trollu, używają pocisków premium, to jest chyba raczej logiczne. Uszkodzenia z takiego wielkiego dzialiska mamy 750 hapsa potrafi ta bestia nam zabrać, także to jest bardzo dużo, można powiedzieć, na tierze 9 połowa pojazdu znika. No, przeładunek jest dość długi, mamy 3 pociski na minutę, także trochę tego jest. I cóż, Pancerz. Pancerz na tym wielkim monstrum, wielkim potworze mamy kadłub 250, boki mamy 150 i z tyłu mamy też 150. Także pojazd jest bardzo dobrze opancerzony. Jeden z lepszych pancerzy w grze, także naprawdę tutaj można wiele zrobić. Wieża 250, 150 mamy z boku wieży i tył też 150. Także też nie można narzekać, jeżeli chodzi o pancerz na wieży. Cóż, to by był pierwszy rumak, który właśnie będzie brał udział w tym filmie. No i zaraz przejdźmy teraz do drugiego rumaka. No i drugim rumakiem jest to ST1, tier 9, pojazd radziecki, powinien być bardzo dobry, jak to wschodnie pojazdy. I cóż, czymżeż ten rumaczysko, aczkolwiek troszkę mniejszy gabarytowo, dysponuje? Działo 122 mm, także nie jest mało. Penetracja 258, jak na tier 9, moim zdaniem bardzo dobry wynik. I na pocisku premium mamy 340. Uszkodzenia z tego radzieckiego pojazdu mamy 440 HP. Także można powiedzieć prawie połowę mniej niż kolos numer 1, czyli S100. Ale ten mniejszy kolosik bije o troszeczkę ma lepszy przeładunek, bo mamy 4,5 pocisku na minutę. I cóż, jak ten malutki radziecki pojazd jest opancerzony? Kadłub 140 z przodu, boki mamy 140 i z tyłu jest 100. Wieża 250, 160 boczki i 160 z tyłu. Cóż, kadłub, znaczy pancerz ogólnie tutaj jest ciut słabszy niż na S100, także myślę, że takie S100 powinno bez problemu sobie poradzić z tym pojazdem, ale penetracja na tym pojeździe jest dużo fajniejsza na pocisku standardowym, na tak zwanym APK-u, niż na esetce, także też tutaj esetka nie może czuć się zbyt pewna. Okej, myślę, że dość tych statystyk, dość tego pokazywania tutaj mniej więcej, co gracz potrafi, ile gracz ma bitew. Zobaczmy teraz, co ci rycerze zrobią, tak zwani Janusze Wota w potyczce 1 na 1. Sami zaraz zobaczycie. I dlaczego chciałem mniej więcej pokazać tą lekcję, ten film? Powiem wam tak, czasami nie tylko ja, pewnie wy również spotykacie się z czymś takim, że po prostu czasami macie dość grania, bo albo dajmy na to drużyna pada w przeciągu 2 minut, albo po prostu no, wypadacie dość szybko i później nawet drużyna, jeżeli Dość dobrze, wysoko prowadzi, mimo wszystko przegrywa bitwę. Różnie to po prostu bywa, zastanawiamy się, zadajemy sobie pytania, dlaczego tak się dzieje, kto w tą grę gra, czy to grają dzieci, czy to są boty, czy no po prostu różne są pytania i po prostu czasami jesteśmy tak sfrustrowani, że mamy dość. Dlatego postanowiłem nakręcić ten film, przedstawić wam, jacy ludzie po prostu grają, jak po prostu podchodzą do samej gry, po prostu jaka jest też ich wiedza. I cóż, dzisiaj wam zadałem pytania na temat właśnie tego pojedynku, kto wygra. Większość zadecydowała, że wygra ST1. Dzięki wam śliczne za mniej więcej takie moje zapytanie i za wasze odpowiedzi. I wytypowaliście zdecydowanie gracza w ST1, że on powinien bez problemu wygrać ze setką. Także sami zaraz przekonacie się, jak naprawdę było. A ja akurat uczestniczyłem w tej bitwie. Fakt, zginąłem dość szybko z tego względu, że wyjechałem właśnie na kilka medów 10 tieru, a później po prostu tylko mogłem sobie popatrzeć na bitwę okiem widza. No i powiem wam, czasami jest tak, że niektórzy wychodzą momentalnie z gry i grają czymś innym, a ja lubię sobie właśnie pooglądać, jak po prostu gracze inni grają. Czasami można się czegoś nauczyć, a czasami można zrobić wielkie oczy. No i dobra, cóż, jazda bez trzymanki. Powiem tak, esetka tutaj na koniec bitwy, z tego co zobaczyłem, zrobił 2,5 tysiąca. Po prostu został na koniec bitwy praktycznie na full HP. Tam się szturchał trochę z kilkoma pojazdami. No i cóż, podobijał te takie niedobitki, tak jak widzieliście teraz T62. No i został 1 versus 1, czyli Monstrum z Niemiec kontra Bączek ze wschodu. No i dobra, jest wymiana. Na razie dali sobie po razie. No, gracz w esetce powinien być bardzo doświadczony. 780 bitew, nie zapominajmy o tym, robi z niego naprawdę znawcę tego pojazdu. Cóż, nie trafił. Zdarza się. O, ten też nie trafił, też się zdarza. Ale panom zostało 2 minuty. Niestety, wróg wjechał nam na kapa. Jeżeli esetka go nie przebije, no to skapuje nam po prostu bazę. Na razie są całuski. No tutaj też nie weszło niestety. Przytulanki. Mierzą, mierzą, mierzą. Czekajcie. Będzie strzał.
No kurde, nie trafił, no co jest? Ale kapa zbił. Fakt, że go staranował, kapa zbił. Ważne to jest, że jeszcze jest szansa. No już teraz w sumie nie skapuje nam bazy. Już czas po prostu mu na to nie pozwoli. Ale nic, dalej są po prostu przytulanki. Mierzenie w weak spoty. Zobaczmy to. Który kogo przebije. Esetka ma jeszcze dość sporo hapsa. 1500. No tutaj ST1 jest w gorszej sytuacji, ma troszeczkę mniej. Także musi uważać. Jest pierwszy strzał. 1-0 dla gracza w ST1. No esetka kolejny raz nie trafia. No szkoda, naprawdę szkoda. <laughs> Powiem wam, nie będę już po prostu tego komentował. Sami zobaczcie do samego końca. Ale ja po prostu oglądając to nie wierzyłem po prostu, że takie rzeczy zdarzają się w tej grze. Wytypowaliście gracza w ST1 jako zwycięzcę. No i cóż, przekonajmy się, czy tak naprawdę będzie. No chłopaki ostro jadą, muszę przyznać, że ostro jadą, naprawdę. Obaj są wymaksowani, jak widzicie. I obaj przeżyli, czyli nie ma zwycięzcy, nie mieliście racji. <laughs> No i co ja teraz mam zrobić? Komu przekazać tą nagrodę, którą wytypowałem, którą po prostu mam? Cóż, żaden z was nie wygrał, także no sorry. Cóż, to by było na tyle i powiem wam tak. Wiecie co, idę pograć w Koda, właśnie kupiłem sobie najnowszą część Call of Duty Modern Warfare, także cóż, na razie na dzisiaj WOTA mam dość, myślę, po tym wszystkim, także cóż, dzięki śliczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia, hej!